Proszę Państwa, dzisiaj będę mówiła o analizie wariancji ANOVA. Skąd ona się wzięła? Hmm, z rozważania wielkości ziemniaków tak naprawdę. Dlaczego rozważanie ziemniaków, wielkości ziemniaków ma sens? No ma głęboki sens. Natomiast jak to było historycznie? Zaczęło się od Ronalda Fishera, tego samego od ośmiu filiżanek herbaty. No i tym razem chodziło o dwadzieścia sześć rodzajów ziemniaków. Posłuchajcie tej historii. Proszę Państwa, mamy taki na pozór błahy problem, czy ziemniaki są takie same. Właściwie to będzie pretekst, żeby opowiedzieć o analizie wariancji. Załóżmy, że mamy wielką, wielką farmę i tam rozmaite uprawy, powiedzmy ziemniaki i wiele gatunków ziemniaków. No i z wielu różnych przyczyn chcemy wiedzieć, jakie są parametry tych ziemniaków, chociażby dla maszyn, które te ziemniaki obierają, zbierają i tak dalej. A więc interesujemy się takim problemem, czy, czy ziemniaki mają jednakowe średnie, czy też któryś gatunek jest nieco większy lub nieco mniejszy. Otóż będę mówić o analizie wariancji zwanej ANOVA, z angielskiego określenia Analysis of Variance. Jest to metoda statystyczna służąca do badania obserwacji, które zależą od jednego lub wielu działających równocześnie czynników. Metoda ta wyjaśnia, z jakim prawdopodobieństwem wyodrębnione czynniki mogą być powodem różnic między obserwowanymi średnimi grupowymi. Analiza wariancji została stworzona w latach dwudziestych dwudziestego wieku przez Ronalda Fishera. Modele analizy wariancji można podzielić na modele jednoczynnikowe, takie, w których wpływ każdego czynnika jest rozpatrywany oddzielnie. Tą klasą zagadnień zajmuje się jednoczynnikowa analiza wariancji i modele wieloczynnikowe. Tu wpływ różnych czynników jest rozpatrywany łącznie. Tą klasą zagadnień zajmuje się wieloczynnikowa analiza wariancji. My zajmiemy się jednoczynnikową. No ale zacznijmy. Powiedzmy, że stawiamy sobie pytanie, czy średnie wagi tych ziemniaków są jednakowe. A przy tym cały czas dzisiaj będziemy zakładać, że wariancje się nie różnią. Niezależnie czy mamy dwie, dwa gatunki, czy dziesięć, czy sto pięćdziesiąt. Załóżmy, że wariancje są takie same. No cóż, jak to zbadać? Więc pamiętacie na pewno taki diagram, w którym pokazywaliśmy, jaki test zastosować um, dla danej sytuacji. Testy studenta. Załóżmy, że obserwowane zmiany losowe mają w dwóch zbiorowościach rozkład normalny. Jeżeli można tak założyć, to idziemy na lewą stronę, jeżeli nie, to idziemy na prawą. No ale my możemy założyć, że średnia waga ziemniaków ma rozkład normalny. No i teraz kolejne pytanie, czy wariancje są znane, czy nie? Powiedzmy, że nie.
Że wariancje nie są znane. No dobrze, ale jeżeli są nieznane, to czy możemy założyć, że wariancje są równe? No powiedzmy, że możemy założyć, że są równe. No i wówczas lądujemy na teście T. Jaki to jest test T? Przypomnijmy sobie. Otóż test T był następujący. Mogliśmy mieć próbkę nawet małą. Hipoteza zerowa mówiła, że średnie wagi ziemniaków są identyczne. Hipoteza alternatywna, że średnie wagi ziemniaków nie są identyczne. Przy tym oczywiście zakładamy, że wariancje są takie same. Więc jeżeli rozkłady wag ziemniaków są normalne, a wariancje równe, to statystyka, określona tym wzorem T, ma rozkład T studenta o n jeden plus n dwa minus dwa stopniach swobody dla danego poziomu istotności alfa. N jeden i N dwa to są liczności grup badanych, czyli liczba ziemniaków pierwszego gatunku i liczba ziemniaków drugiego gatunku. M jeden, M dwa występujące tutaj to są średnie, średnie wagi w tych grupach. No i S jeden, S dwa to są wariancje tychże grup. Tutaj występuje właściwie S jeden, ale zakładamy, że S jeden i S dwa są takie same. No dobrze, jest tu jednak pewien problem. Otóż, co będzie, jeżeli mamy trzy gatunki ziemniaków i za każdym razem stosujemy test T? Za każdym razem ta sama hipoteza zerowa, że średnie są równe, alternatywa, że są różne. Zadajmy pytanie, czy te wszystkie trzy gatunki mają jednakowe średnie, czy nie. Otóż problem jest taki, że wówczas trzeba wykonać aż trzy testy. No ale jeżeli mamy poziom istotności alfa równy zero przecinek zero pięć, to jaki jest poziom pewności wyniku? To jest jeden minus alfa, czyli zero przecinek dziewięćdziesiąt pięć. A jeśli wykonujemy dwa testy, no to ponieważ robimy to niezależnie, to prawdopodobieństwo jakby pewności jest iloczynem tych dwóch prawdopodobieństw, czyli to już jest zero przecinek dziewięć zero pięć. Jeżeli mamy trzy takie testy do zrobienia, to prawdopodobieństwo, że dostaniemy właściwy wynik, czyli że ani razu się nie pomylimy, jest zero przecinek osiem pięć siedem. Zobaczmy, co się dzieje, kiedy mamy na przykład trzynaście testów. Jeśli wykonujemy trzynaście testów i wszystkie na poziomie istotności zero przecinek zero pięć, czyli procent pewności dziewięćdziesiąt pięć, to wtedy procent pewności tego całkowitego wyniku jest zero przecinek pięćdziesiąt jeden. Tylko. Co z tego wynika? Otóż z tego wynika, że zamiast testować, równie dobrze można byłoby rzucić kostką.
A więc załóżmy, że mamy sześć gatunków ziemniaków, ile wtedy trzeba wykonać testów, żeby przetestować hipotezę, że wszystkie wagi ziemniaków są równe. Wówczas trzeba sześć na dwa, rozpisujemy, to jest sześć silnia dzielone przez dwa silnia razy cztery silnia, czyli piętnaście testów. piętnaście testów, no i sobie liczymy tak jak poprzednio, jeden minus alfa do piętnastej, to jest w przypadku naszym zero przecinek czterdzieści sześć dla poziomu istotności zero przecinek zero pięć. Czyli w zasadzie to w ten sposób liczenie parami nie ma sensu. Proszę Państwa, i tutaj kto był wynalazcą takiej zupełnie nowej metody? Ronald Fisher, genetyk i statystyk brytyjski. On między innymi stworzył statystyczną metodę największej wiarygodności, analizę wariancji, ANOVA i liniową analizę dyskryminacyjną. No i on zmierzył się z takim problemem dla dwudziestu sześciu gatunków ziemniaków. Zakładając, że wariancje są równe, no doszedł do wniosku, że jednak wykonywanie trzystu dwudziestu pięciu testów, które dają procent pewności, no zobaczcie, już taki totalnie bliski zero, po prostu nie ma sensu. Sir Ronald Aylmer Fisher, wspomniany właśnie, i to jest ten sam, który wykonywał eksperyment z Lady pijącą herbatę, z Megan Bristol. Więc wkład Fishera obejmował opracowanie metod odpowiednich dla małych próbek, takich jak Gosset, takich jak Gosset. Pamiętamy, test, test studenta. Oraz odkrycie dokładnych rozkładów wielu statystyk próbek. Fisher opublikował projekt eksperymentów, między innymi. Jego książki zrewolucjonizowały badania rolnicze. Opisał bowiem metody stosowane obecnie na całym świecie do oceny wyników eksperymentów z małymi próbkami oraz do przeprowadzania naszych prób eksperymentalnych, aby zminimalizować zakłócenia wynikające z niejednorodności gleb i nieuniknionej nieregularności materiału biologicznego. To jest tylko fragment jego wielkiej aktywności. Zobaczymy, jaka jest ta główna metoda analizy wariancji. Otóż, jak przypominacie sobie, wariancja to jest tak naprawdę liczone w jakiś sposób. Liczy się pewną sumę kwadratów xi minus x z daszkiem do kwadratu, więc liczy się te wszystkie sumy kwadratów i dzieli się przez n minus jeden, to jest wariancja próbki, czyli całkiem dobry estymator wariancji populacji, gdzie n minus jeden, ta liczba, przez którą dzielimy, to jest liczba stopni swobody. Number of degrees of freedom po angielsku, te, te nazwy będą nam potrzebne. Sum of squares to jest S S.
No więc fundamentalną techniką tej metody jest podział całkowitej sumy kwadratów, czyli jakby rozłożenie wariancji na części związane z efektami użytego modelu. Na przykład dla uproszczenia modelu analizy wariancji ANOVA dla klasyfikacji pojedynczej mamy tak. S S T równa się S S B plus S S W, no i to nie jest żaden tajemniczy szyfr, tylko total sum of squares, czyli całkowita suma kwadratów, równa się sum of squares between groups, czyli suma pomiędzy grupami, czyli ta zmienność pomiędzy grupami, tymi poszczególnymi gatunkami ziemniaków, plus sum of squares within groups, czyli suma wewnątrz grup. No i to wydaje się takie, takie, takie całkiem e, naturalne. Teraz co dalej? A liczba stopni swobody może być podzielona analogicznie. Jeden z komponentów odpowiadający za błąd wyznacza rozkład chi kwadrat, opisujący związaną z nim sumę kwadratów. To samo dotyczy części związanej z efektem eksperymentalnym. No w każdym razie całkowita liczba stopni swobody to jest liczba stopni swobody pomiędzy grupami, between groups, plus liczba stopni swobody pomiędzy wewnątrz grup, czyli within groups. No i mamy tutaj w związku z tym takie naturalne, naturalny wzorek n minus jeden, czyli to całkowite, równa się k minus jeden plus n minus k. Jakie są założenia analizy wariancji? To już mówiliśmy o tym, podsumujmy. Więc po pierwsze, badana cecha jest mierzalna. Po drugie, mamy k niezależnych populacji o rozkładzie normalnym ze średnimi mi oraz sigma kwadrat wariancjami dla i równego jeden, dwa aż do k, czyli mamy k próbek ziemniaczanych, załóżmy. Wszystkie rozkłady mają taką samą wariancję, czyli sigma jeden kwadrat, sigma dwa kwadrat, to jest tyle samo co sigma k kwadrat. Hipoteza zerowa w tej jednoczynnikowej analizie wariancji to jest, że wszystkie średnie są jednakowe, czyli mi jeden równa się mi dwa równa się mi k. Natomiast alternatywna, zobaczcie, że tutaj jest koniunkcja mi jeden równa się mi dwa i mi dwa równa się mi trzy i tak dalej. Zaprzeczeniem koniunkcji jest alternatywa zaprzeczeń, czyli nie wszystkie średnie są jednakowe. Czyli mi jeden różny jest od mi dwa lub mi, mi jeden różny jest od mi trzy lub i tak dalej, i tak dalej, i tak pomiędzy wszystkimi parami. I teraz, jeżeli wszystko to zgromadzimy w tabeli, to przyjrzyjmy się. Sumę kwadratów. Tutaj mamy w, pierwszej, w drugiej kolumnie mamy sumę kwadratów pomiędzy grupami S S between. Mamy wewnątrz grup S S within, sum of squares i razem jedne i drugie. Pomiędzy kwadratami to liczba stopni swobody jest k minus jeden.
Wewnątrz grup jest n minus k i razem jest n minus jeden, gdzie n duże oznacza całkowitą liczbę tych, tych ziemniaków, tych badanych obiektów. Wówczas um, średnie M S B oznacza mean, więc średnia między grupami to jest to S S B dzielone przez liczbę stopni swobody. Pomiędzy within, czyli wewnątrz, średnie kwadraty wewnątrz, to jest suma wszystkich kwadratów wewnątrz dzielone przez liczbę stopni swobody n minus k. No i teraz, co jest to miarą efektu? Miarą efektu jest stosunek jednego do drugiego. A więc dzielimy M S B przez M S W. I teraz, kiedy nie będą się różniły te gatunki? Kiedy ten ułamek będzie jak najmniejszy. A więc ta wariancja przypadająca na różnicę między, between, między grupami w stosunku do wariancji przypadającej na różnicę wewnątrz grup będzie jak najmniejsza. I to wtedy będzie świadczyło o tym, że tak naprawdę nie różnią się te populacje. No więc kiedy odrzucimy H zero? Wówczas, kiedy uzyskana wartość testowa F będzie większa od odpowiedniego kwantyla. Kwantyla jakiego? No tutaj on ma aż trzy parametry. Kwantyl w teście F jest, po pierwsze dotyczy poziomu istotności alfa, po drugie liczby stopni swobody między grupami, czyli k minus jeden i liczby stopni swobody wewnątrz grup, czyli n minus k. I jeżeli F przekroczy wartość krytyczną, to odrzucimy H zero. W przeciwnym wypadku uznajemy H zero za prawdziwą, czyli uznajemy, że, że wszystkie ziemniaki mają jednakową średnią wagę. Wszystkie gatunki. I teraz, co będzie w przypadku odrzucenia hipotezy zerowej? Wtedy wiemy, że któraś para lub kilka par różni się między sobą. Wówczas wykonujemy serię testów post hoc. Na przykład analizę kontrastów i związane z nią testy, na przykład test Scheffego. Testy oparte na grupowaniu średnich, test Tukeya, Duncana, Newmana, Keulsa. Wnioskowanie na podstawie przedziałów ufności, test Scheffego, Bonferroniego, Dunnetta. <clears throat> Więc jest tutaj wiele różnych możliwości. Dość zawiłe są te procedury, nie będziemy ich pokazać. Pokażę natomiast, jak uda nam się policzyć pewne dane na takim zwykłym kalkulatorze online, który znajdziecie w wielu miejscach.